Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Boso przez Minecraft'a. Dzisiaj odcinek taki nie do końca, nie w 100% tak pozytywny. Dzisiejszy odcinek będzie taki w sumie trochę ukrywający się. Wypijemy miksturkę niewidzialności, żeby ludzie nie widzieli nas, ludzie nie wiedzieli, że to ja po prostu, jak gdzieś tam będę. Już wam wszystko wyjaśnię zaraz. Co ja miałem zrobić? Czat wyłączyć. Czatu. Albo dajmy wysokość. Damy jak najmniejszą i tyle. Tak więc słuchajcie, czekaj. Dobra, jest taki. No dobra, tak może być. Bo na tak sobie zostawię. W każdym razie słuchajcie, dzisiaj mam wieści takie nie w 100% dobre i w ogóle. Znaczy najpierw zacznijmy od tego. A tak, od razu ostrzegam. Ja ten odcinek nagrywam trzeci raz. Czuję, że nagrałem ten odcinek z przymusu. Zaraz wam wyjaśnię wszystko, co chcę wam wyjaśnić. Jeżeli naprawdę nie masz ochoty oglądać odcinka nagrywanego z przymusu, nagrywanego nie z przyjemności, bez przyjemności żadnej, no to po prostu nie oglądaj. Zostaw, wyłącz to i po prostu wyjdź z filmu. I tak, dobrze, pójdziemy sobie na spawna. Zacznijmy od tego, że tak. Będę się starał nie denerwować, ale to nie będzie to takie łatwe. Jest tutaj na tym spawnie, trzeba wpisać komendę ukośnik spawn. Jest coś takiego jak regulamin, bo chyba część osób nie wie o tym, tak? Jest coś takiego jak regulamin. I prosiłbym o zwrócenie uwagi na zasadę 9. Zakaz pisania kapsem, fludu oraz spamu. Fludu, czyli nadużywania znaków, tak? Kultura na czacie obowiązkowa, to jest zasada 12. To jest najważniejsze, to są jedne z ważniejszych zasad, plus kolejna zasada. Zasada czwarta, tam do góry. Absolutny zakaz używania haków, cheatów, bugów. Więc naprawdę... <clears throat> Dobrze, jestem niewidzialny, nie wiedzą, że to ja. Karczma kamienny zgryz. Wreszcie nazwę jakąś nadali.
Mogę wreszcie się przejść spokojnie po spawnie. I tak, więc o co chodzi? Dlaczego wam pokazuję regulamin? Dlaczego przypominam, że w ogóle istnieje coś takiego jak regulamin, tak? Bo otóż duża część osób, zauważam, że po prostu zapomina o istnieniu czegoś takiego jak regulamin. Bo otóż niektóre osoby naprawdę tak mi spamują potwornie po prostu. Nie da się, naprawdę nie da się już po prostu czasami mam już dość. Ten odcinek na przykład tak to bym po prostu nie nagrywał. Gdybym nie wiedział, gdybym po prostu nie miał poczucia, że gdybym po prostu nie musiał powiedzieć wam tego, co muszę wam powiedzieć, gdybym po prostu tego odcinka w ogóle nie nagrywał i by dzisiaj odcinka nie było. Więc <clears throat> naprawdę dzisiaj odcinek typu ogłoszenia parafialne, jutro będzie, myślę, odcinek normalny, porządny, fajny i w ogóle przyjemny. Live pewnie będzie i w ogóle, tak? Ale proszę was, nie spamujcie mi, bo naprawdę to jest strasznie irytujące, naprawdę. Jak ja sobie gram na serwerze, chcę sobie w spokoju pograć na serwerze, tak? Albo nagrać odcinek, albo coś porobić, albo live'a zrobić. Też to widzieliście na ostatnich live'ach, ale o tym później jeszcze. <clears throat> Chcę sobie w spokoju pograć, nagrać, czy coś w tym stylu zrobić, tak? Ale po prostu nie mogę, bo pewne osoby, których ników akurat teraz nie mam zamiaru wymawiać, pewne osoby po prostu mi na to nie pozwalają. Spamują po prostu potwornie. <clears throat> Ciągle tylko wysyłam non-stop wiadomości, non-stop się teleportują. Ja naprawdę nigdy nikogo nie tepnę do Ikei. Tylko i wyłącznie znajomych, youtuberów ewentualnie. Nawet jak się z kimś chcą wymienić podpisem kolorowym, do czego oczywiście też przejdziemy za chwilę, to nie tepam do Ikei, tylko ewentualnie na lejki, albo tepam się do tej osoby. Ikea to jest miejsce, gdzie to jest miejsce po prostu, gdzie budują tą Ikeę na Kripsy i tak dalej. Wiem, że bardzo się to przeciąga, już pewnie, już nie wiem, z 2 miesiące temu to miało być gotowe, ale również wy mi utrudniacie robienie tego. <clears throat> To po prostu nikomu nigdy nie chcą podać koordynatów. O, jaki ładny kotek. Nikomu nie chcą podawać koordynatów tej Ikei i tak dalej, nie chcą tam nikogo wpuszczać. Więc jak pytacie, czy tepnę do Ikei, to odpowiedź jest prosta. Nie, nigdy, nikogo. Nigdy nie tepnę do Ikei. Tylko i wyłącznie znajomych i youtuberów, z którymi w danym momencie nagrywam. Tylko i wyłącznie. Więc naprawdę proszę o ogarnięcie się. Eventów nie robię od poniedziałku do czwartku, robię je tylko i wyłącznie w weekendy. <clears throat> Więc naprawdę prosiłbym was, żebyście no nie pytali ciągle, czy będzie event, czy będzie event. Oczywiście spamując tylko i wyłącznie, bo inaczej oczywiście nie można. Znaczy ja powiem tak, nie mówię o wszystkich, naprawdę, nie mówię, że wszyscy, mówię, że część osób, tak? Nie czujcie się urażeni, jeżeli mówię o tym i tak dalej, ale naprawdę, no nie, muszę to w końcu powiedzieć, tak? Ja ten odcinek nagrywam trzeci raz. Poprzednie próby to po prostu zbyt się denerwowałem, naprawdę, aż normalnie krzyczałem po prostu. Teraz się staram, jakoś powstrzymywać, no nie jest to łatwe, tak? W każdym razie, spamowanie i tak dalej, po prostu, szczególnie TPA i na MSG po prostu jak spamowanie, ja nie zaakceptuję, jak ktoś się teleportuje, tak po prostu, bez, jak ja nie proszę o to, nie odpowiem, jak ktoś spamuje, nie odpowiem na wiadomość, po prostu nie, tak? Więc co wam to daje? Tylko wyłącznie daje wam to, że zaraz możecie zostać zgłoszeni przeze mnie, bo teraz już będę zgłaszał każdy, nawet najmniejszy spamik, będę już zgłaszał do moderacji. Moderatorów jest na tyle dużo, moderatorów jest kilkunastu, nie wiem czy nie ze 20 osób, moderatorów jest mnóstwo na tym serwerze. Więc praktycznie w każdym momencie, o, gdzie jest? O, jest Diantra 1 moderator, kto jeszcze? No na razie tu tyle widzę. Mogę zawsze do Diantry 1 teraz na przykład wysłać, kogoś zgłosić, tak, że mi spamuje, tak? Jest to karalne, po prostu jest to karalne, zaczyna się od warna i tak dalej, potem jest wyciszenie, 3 ostrzeżenia równa się ban na jakiś tam czas, chyba na 3 godziny czy ileś. Więc naprawdę ja was proszę, nie spamujcie, nie róbcie tego typu rzeczy. <clears throat> Tak. Kolejne rzeczy to to, że niektórzy, też nie będę na razie wymieniał ników, niektórzy po prostu naprawdę nie pozwalają mi się zająć tym, co robię w danym momencie, nie pozwalają mi się w spokoju skupić, nie wiem, na budowie Ikei czy czegoś w tym stylu, bo jak jestem na serwerze, to zazwyczaj staram się budować Ikeę. <clears throat> No ale nie zawsze to jest po prostu możliwe, bo po prostu niektóre osoby mi na to nie pozwalają. Dobrze, dobra, tu już chyba nie muszę na niewidzialność latać. Ubiję świnkę. A, kuboid, no dobra. Niektóre osoby mi na to nie pozwalają, włamują się do Ikei, łamiąc również regulamin, zasadę czwartą, griefem, wykorzystywaniem bugów i tego typu rzeczy. Niektórzy się po prostu włamują do Ikei i tylko i wyłącznie utrudniają mi życie i granie, tak? Nawet motto, powiedzmy, Purposa, również tu na czacie często się wyświetlają takie tu wiadomości, nie będę, teraz tu akurat się nie wyświetliło, ale czasami się wyświetla coś takiego. I otóż tak, zacytuję, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Więc nie wiem, czy dla was dobrą zabawą jest utrudnianie innym życia, niszczenie innym dobrej zabawy, czy jak? To jest dla was dobra zabawa, to jest dla was przyjemne, dla niektórych osób, nie mówię, że dla wszystkich, ale dla niektórych osób. No chyba, no nie powinno tak być, tak? <clears throat> I naprawdę, no, Jeżeli proszę o wyjście z Ikei, to róbcie to, wytepajcie się na spawn czy gdzieś, po prostu, no naprawdę, to nie jest tak, że ja od razu się denerwuję i tak dalej, tylko naprawdę już po prostu dłużej tego wytrzymać nie mogę i naprawdę muszę wreszcie o tym powiedzieć na odcinku, tak? Może się wreszcie niektóre osoby ogarną. Więc naprawdę włamywanie mi się do Ikei, utrudnianie mi wszystkiego, spamowanie tego typu rzeczy, naprawdę to jest dla mnie strasznie denerwujące. <clears throat> O, jaki ładny domek całkiem. Jakiś inny styl wreszcie. I jeszcze wracając do tego spamowania i tak dalej. Raz nawet coś takiego było, to to już po prostu moim zdaniem chamstwo. Nie będę wymieniał niku, tak? Ale pewna osoba po prostu spamuje mi, spamuje, spamuje, spamuje. No to upomniałem na MSG, poprosiłem, żeby przestała spamować. No to ten zaczął, ten czy ta, już nie pamiętam nawet, już nawet nie pamiętam niku, nie powiem niku, nie pamiętam niku. Ta osoba zaczęła mi po prostu przekleństwami rzucać, jaki to ja beznadziejny jestem i w ogóle, no, naprawdę przesada. Też będę dzisiaj zgłaszał tą osobę, bo zdjęcie mam, więc również będę to zgłaszał. Więc naprawdę proszę was bardzo, ogarnięcie się, o nie robienie takich rzeczy, naprawdę nie szanujecie w ogóle tego. Ja powiem tak, ja nagrywam dla was, tak? Robię to dla was, żebyście wy mieli co oglądać, żebyście wy się nie nudzili w domu, po szkole, czy kiedyś tam, czy tam wieczorem bardziej w sumie, bo ja filmy raczej bardziej pod wieczór wrzucam. Głównie to robię dla was, również owszem, przyjemność mi to sprawia, ale głównie robię to dla was. Nagrywam dla was głównie. No i naprawdę utrudnianie mi wszystkiego naprawdę nie jest miłe dla mnie. No i dobrze, i to chyba będzie wszystko z tych niezbyt pozytywnych rzeczy. W każdym razie to było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek, no nie, może nawet to będzie, nie będzie nawet to może pełny odcinek. Może, co ja chyba nawet zrobię ten odcinek po prostu coś tam i pół, tak? Nie chcę, żeby to był normalny odcinek, po prostu. Nawet w podsumowaniu na 100 odcinków nie będę może tego nawet ujmował, bo to jest po prostu odcinek taki bardziej ogłoszenia parafialne i tak dalej, i tak dalej. Żeby po prostu was upomnieć, tak? Niektóre osoby. Więc naprawdę, no, jutro będzie odcinek jakiś porządny, myślę, bardziej pozytywny. Mam nadzieję, że się ogarniecie i w ogóle, ale fajnie, nie, ten szkielet pod drzewem wygląda. Więc no to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No mam nadzieję, że wam się spodobał taki tam odcineczek tego typu. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Oczywiście. Boso przez Minecrafta, nie tylko Boso przez Minecrafta. Ach, no ginty. No więc do zobaczenia. Pa, duch ja ze strzałą w głowie.